Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie, a dokładnie usłyszymy stare dźwięki z pierwszego sezonu względem tego, co jest teraz. A więc widzowie, ja zakładam słuchawki i słuchajcie, ten kanał, który będziemy oglądać, będzie w opisie. Zostawiajcie łapę, subskrybujcie kanał. No i przenosimy się dzisiaj, no nie będę nic mówił przez chwilę. Po mojej reakcji możecie widzieć, ej, to jest ta stara muzyka. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. To będzie mega fajny odcinek. To był pierwszy sezon, teraz ta muzyka w lobby jest troszeczkę inna, ale jest też mega super. Także dobra, lecimy dalej, zobaczmy. To będzie Battle Bus Starting, czyli startowanie Battle Busem. Zobaczmy. Normalnie czuję się młodszy, jak to teraz oglądamy, w sensie, że tak się cofnąłem w czasie. To jest to. Zobaczcie, jak to się zmieniło. To tak cicho jest w tym busie, no widzowie, tak to nie powinno wyglądać. Ja nie wiem, napiszcie mi w ogóle w komentarzu, co wy myślicie o tych dźwiękach. Czy kiedyś były lepsze, czy teraz, ale oglądajcie do końca, lecimy dalej. Zobaczcie, że ta postać prawie w ogóle się nie rusza, nie? W sensie leci tak, o, teraz jest, z- zaraz zobaczycie, jak to teraz wygląda. Zobaczcie. O, widzicie, cała postać tak jakby um, sunie się tak, no nie? To jest pompa, która, no chciałbym, żeby w ogóle stary, tej, stary wygląd tej broni wrócił. No i oczywiście dźwięki tak samo. No przecież i ta grafika, no przepiękne. Striker. Okej. Jakbym ra... inaczej, jakby mnie ktoś obudził w nocy i kazał mi e, odgadnąć te dźwięki, to od razu bym wszystko powiedział. Oczywiście o, jeśli chodzi o te stare, bo tutaj to nawet już nie pamiętam, jak ta pompa. Aha. Emeczka, której nie ma aktualnie, zobaczmy. Przejdźmy teraz do Skara, nie wiem, czy pamiętam. Stary lepszy, ja tęsknię w ogóle, mega tęsknię za tymi starymi dźwiękami. Ja wiem, że to jest nostalgia i się wszystko tak wydaje, że kiedyś było lepiej, ale no chciałbym, żeby się to wszystko cofnęło. Zobaczmy to. Snajperka.
No to, to tylko to jest totalnie inna snajperka, no nie? To też musimy pamiętać, że to są bronie, które były dostępne w pierwszym sezonie, bo to jest przyrównane pierwszy sezon z chapteru pierwszego do pierwszego sezonu z chapteru trzeciego. O. Dobra. No to chyba będzie po... No to jest w miarę podobne. Burza. Formowanie burzy. Ej, ale jak się tak popatrzy na grafikę tą, no nie? To też jest piękna grafika, nie? Też jest pięknie. Burza nadciąga. Bum. No to się dużo nie zmieniło. Można powiedzieć, że ten dźwięk jest trochę głupszy. O! Skakanie po samochodach. Tutaj będzie jeszcze chyba niedostępne taki sam. Ej! Halo! Halo, tylko tymi da się jeździć, a tamtymi nie. Widzowie, co to ma być? Ale lipa. Dobra. Burza nadciąga. W ogóle słyszycie ten dźwięk, jak mu zadaje? Jejku, jakie to ciche. Wcześniej było lepsze. Stary, stara burza. Dźwięk i wygląd. W ogóle patrzcie na wygląd, jaki jest inny. Taki sam. Huśtawki, ej, tego to nie pamiętam, że to miało dźwięk. Okej. W ogóle, widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę pod tym odcinkiem. Mhm. Tamta, tamta się ruszała i miała dźwięk, a ta nie ma dźwięku i się nie rusza. No Fortnite, co jest z wami? Proszę to naprawić. Okej, teraz mamy skrzynię. W ogóle zobaczcie, jakie animacje były wtedy. No bardzo podobnie, skrzynka bardzo podobnie. Rozwalanie toalety. To bardziej metalowe. No w sumie, czy to lepsze, czy gorsze, no porównywalne można powiedzieć. O. No bardzo podobne. W sumie to też. To takie samo. Chyba dzwoneczek dodali. No to się trochę różni. Mhm. Ej, to są drewniane, to nie są metalowe. Co to ma być? To chyba będzie takie samo, ale nie wiem. Okej. W sumie bardzo podobne. Albo i takie samo. Rozwalenie lodówki. To też mega podobne. Aha, to jest teraz me... O, kiedyś było lepsze. No zobaczcie, no co to w ogóle ma być? Bieganie.
Nie no, bieganie jest chyba dosłownie takie samo. Podskakiwanie. Czy ten dymek dalej leci? Ej, dymka nie ma! Ej, nie ma. Zobaczcie w ogóle, jaka jest różnica jeszcze w tych animacjach. Fajne. Teraz już tak nie ma na pewno. Założę się. Chociaż bardzo podobne. Ej, nie, nie myślałem, że to jest takie podobne, tak szczerze. Okej, w porządku. Tu nie ma dźwięku. No nie, no jest na samym końcu, a tu? O, widzicie, tu jest wszędzie dźwięk, a tam był tylko jeden, na samym końcu. Ciekawe dlaczego. No w sensie, no gra była niedopracowana, zobaczmy. Rozwalenie telewizora. Okej, to, to jakby się, nie wiem, jakiś słoik rozwalał. A to metalowe znowu. Ej, poszli na skróty z tego Fortnite'a. Wszystko co metalowe to ma metal teraz. Wszystko co drewno to drewno. A kiedyś to było... O. Uuu, ej, to jest spoko, to jest spoko. I chyba jest bardzo podobne. No, te dźwięki się trochę różnią, ale nie wiadomo... Lodówka. Tu też mamy lodówkę. No, to też podobnie. Jestem ciekaw, co jeszcze będziemy mogli zobaczyć. Pickaxe po prostu. W ogóle, słuchajcie, też tła, no nie? Tła tej gry. No też bardzo podobne, ale tło jest ciekawe. Teraz nie ma na pewno takiego dźwięku ta kasa. A też taka dziwna ta kasa, jak się rozwala. Tu? Ej, podobne! Ja myślałem, że ta kasa w ogóle nie ma dźwięku teraz. Bo ta kasa daje zło... A nie, w sumie to... No nie wiem. Hydrant. Hydrant, czy teraz też tak się rozwala i w ogóle? No bardzo podobnie. Bardzo podobnie również. Te, te dźwięki niektóre w ogóle się nie różnią. O, coś tego na pewno nie ma, że się butelki rozwalają. A nie, dobra, myślałem. No i metalowe po prostu, ale lipa. Niektóre rzeczy, widzicie, sprogresowały, niektóre no są gorsze. Woda. Rzeka po prostu. Po kostki. No, to woda jak woda, no nie? Woda jak woda. Naj, najbardziej tutaj właśnie te dźwięki burzy są. Budowanie. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w trzecim chapterze mm, była taka aktualiz- aktualizacja, która przywróciła ten dźwięk. Słuchajcie. No, tylko jest dużo cichsza. Cegła. Ej, normalnie czuję się y, pięć, pięć prawie już lat młodszy. No. Takie cichutkie to, a wtedy to było takie... Chyba że gość ma po prostu cicho ustawione. W sumie, nie? Tak też może być. Okej.
W porządku. Tu chyba w ogóle... No, tu chyba w ogóle nic nie słychać było. Eee... Victory Royale, zobaczcie, jak się różni. No, ale Victory Royale na duży plus, no nie? W ogóle ten efekt cały. A więc widzowie, to było na tyle. Koniecznie zostawiajcie łapy w górę, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. No i jak widzicie, jestem w innym miejscu. Gdzie jestem? Wszystko macie na moim Instagramie, Rafa to ja, wbijajcie na Instagrama. No i co widzowie, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, piona.